Program telewizyjny TVK1. Mikołajki. Dekoracje świąteczne. Wolne 2 tygodnie. Jarmark we Formacji. Jarmark we Friedrichsburgu. Wielki Książę Fryderyk pozdrawia wszystkich. Wywiad ze stylistką modową. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na specjalne wydanie Króliczych Światowych Informacji z okazji Mikołajek. Dziś właśnie 6 grudnia są Mikołajki. W tym roku Mikołajki wypadły bardzo ładnie i elegancko, bo w piątek, więc tylko parę godzin szkoły lub pracy, w zależności od tego, i już można delektować się tym pięknym dniem. Jest to tak naprawdę przedsmak świąt, bo można by powiedzieć, że to taka wigilia mini, bo nie jest jeszcze w dużym gronie rodziny, a także nie są te prezenty aż tak duże, jeżeli w ogóle są. Trzeba także zwrócić uwagę na to, że te prezenty występują tego dnia i ten dzień z tego słynie. Według legend, w które niektóre postacie, tym bardziej te młodsze, wierzą, Mikołaj, większy Mikołaj przynosi prezenty dnia 24 grudnia, natomiast mały Mikołaj lub elfy, w zależności od wersji, przynoszą mniejsze prezenty do buta 6 grudnia. Trwają pierwsze prace nad przygotowaniem lub już rozwieszeniem ozdób świątecznych na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Oto miasto Stoleczno w księstwie fryderykogradzkim na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Rada Miasta Stoleczna podjęła jako jedna z pierwszych decyzję o ozdobieniu miasta w sposób świąteczny. Inne miasta, które to zrobiły, robią to ze względu tradycyjnych jarmarków, o czym powiemy później w telewizji kniaziowskiej. Stoleczno wygląda naprawdę ładnie. Teraz, drodzy telewidzowie, widzą pierzeję kamienic przy jednej z głównych ulic miasta. Kniaziowska Agencja Prasowa informuje, że są to pierwsze ozdobione miasta, co jest prawdą i to już powiedzieliśmy. Informuje także, że wszystkie rady miasta ogłosiły, że najpóźniej do 10 grudnia każde z ich miast, przynajmniej w głównych częściach miasta, będzie już przyzdobione miastowymi ozdobami świątecznymi produkowanymi przez mieszkańców miast. W ogólnym rozrachunku przerwa świąteczna dla szkół jest bardzo długa, bo trwa od 20 grudnia, jednakże wiele szkół decyduje się na jeszcze 2 dni wolnego.
W większości szkół ostatnim dniem tej prawdziwej szkoły jest 19 grudnia. Jest to ostatni dzień, gdzie odbywają się lekcje. Tak naprawdę już wtedy od początku ostatniego tygodnia śpiewane już są w szkole tylko kolędy na większości lekcji. 20 grudnia w większości szkół są wigilie klasowe. Następnie wolne, które normalnie trwałoby do pierwszego, a potem już 2 dni szkoły. Natomiast wiele szkół zgadza się z dni dyrektorskich w lecie na dzień drugi i trzeci, czwartek i piątek. Dzięki czemu, a także dzięki temu, że 6 wolne państwowe wypada w poniedziałek, wolne trwa od 20 grudnia zakończenia wigilii klasowych do 6 stycznia, przepraszam, do Święta Trzech Króli. Jak co roku największy w Wielkim Księstwie Królików jarmark bożonarodzeniowy odbywa się we Formacji. Dzisiaj doszło do jego uroczystego otwarcia. Na uroczystym otwarciu był prezydent Formacji, gubernator Księstwa Wormackiego, przedstawiciele Rady Miasta i Rady Guberialnej, a także minister spraw wewnętrznych. Wspólnie oni otworzyli wstęgę, która rozpoczęła największy na terenie Wielkiego Księstwa Królików jarmark bożonarodzeniowy. Są tu sprzedawane bożonarodzeniowe ozdoby, choinki, bombki, to także liczy się jako ozdoby, a przy okazji świąteczne jedzenie, takie jak specjalna świąteczna królicza karma, stworzona z kiszonej kapusty z marchewką. Bardzo taki króliczy bigos. Drugi największy i najważniejszy jarmark w Wielkim Księstwie Królików otworzył się w mieście Friedrichsburg. Dziś także doszło do jego otwarcia.
Jarmarki bożonarodzeniowe we Friedrichsburgu i Formacji ze sobą rywalizują i praktycznie zawsze Formacja wygrywała. Teraz można by było powiedzieć, że niby w Formacji jest większy, ale we Friedrichsburgu za to jest ciekawszy. Otwarto o wiele ciekawsze wystawy świąteczne i są sprzedawane o wiele ciekawsze produkty, ponieważ w przeciwieństwie do Formacji, gdzie produkty te są jedynie lokalne i rzadko całokrajowe, to we Friedrichsburgu występują nawet obiekty międzynarodowe sprowadzone z innych krajów specjalnie dla Wielkiego Księstwa Królików do Friedrichsburga, dzięki czemu wiele królików z innych miast specjalnie wszelką możliwą komunikacją zjechało się na dzisiejsze otwarcie, aby móc zakupić jako pierwszy nowe rzeczy, których jeszcze wcześniej nie było w Wielkim Księstwie Królików, a także nowe rodzaje potraw, które wcześniej nie były przygotowywane na tak wielką skalę lub występują lokalnie, a teraz są skupione w jednym miejscu, przez co budzą wielką atrakcję. W dniu dzisiejszym we Friedrichsburgu było aż 25 tysięcy osób na jarmarku.
Szanowny Wielki Książę Fryderyk wysyła wszystkim obywatelom i obywatelkom Wielkiego Księstwa Królików serdeczne pozdrowienia i życzy wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia zbliżających się. Dobry wieczór wszyscy obywatele i obywatelki, wszyscy telewidzowie Telewizji Kniaziowskiej czy Króliczych Światowych Informacji, w których po raz pierwszy będę wytransmitowany, bo pewnie będzie jeszcze w jakimś programie z pewnością powtórzony.
Dziękuję wszystkim za świętowanie moich urodzin, za święto Triumfu Króliczego. Teraz zapraszam do wspólnego świętowania jako całe Wielkie Księstwo Królików Świąt Bożego Narodzenia i pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego w okresie Adwentu, zbliżającego się Bożego Narodzenia. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na program Wywiad WFR-u. Dzisiaj naszym gościem będzie stylistka modowa. Dobry wieczór Pani. Co, jak należy ubrać się na święta? Nie wiem, czy po mnie widać, ale na pewno musi być widać, bo jak nie, to po prostu jesteście jacyś crazy, baby crazy. To ja jestem fanką sztuki nowoczesnej, modern art, to się tak po angielsku nazywa prawidłowo. I ja proponuję przyjść nago na święta do rodziny.